Witam Państwa. Znajdujemy się przed moimi maluchami. Skończyły obecnie 1,5 miesiąca. Mam nadzieję, że troszkę podrosły. Ale tematem dzisiejszym będzie, jak ja dbam o te rybki. A więc najważniejszą rzeczą jest podmiana wody. Ja podmieniam wodę im z rana, zbieram z dna odchody, ponieważ tam jest bardzo dużo bakterii i jakby były zalegane, no to rybki by niestety zdychały. A wieczorem też podmieniam im z dna i 30-40% wody dolewam. Oczywiście podgrzewam do tej stopni, co jest w akwarium i bezpośrednio kranówkę wlewam im. Drugą ważną rzeczą jest selekcja. Ja zrobiłem selekcję 2 razy. Także i myślę, że już nie będę robił. Zostały te najładniejsze sztuki. Zgonów jako takowych samych nie było. A trzecią ważną rzeczą jest pokarm. Ja daję, wszystko już im daję praktycznie. Ostatnio włączyłem im mielonkę moją, bardzo fajnie jedzą to. Powoli podaję im płatki. Mają wilcze apetyty. Tak jedzą wszystko, że naprawdę. Są większe i mniejsze. Te większe podejrzewam, że będą samce, a te mniejsze samiczki. I też 2 razy na tydzień zaparzam pokrzywę. Jest bardzo dobra, szczególnie dla małych organizmów. Mają dużo witamin i tak samo zaparzam kranówkę, gotuję to, studzę i później wlewam do akwarium. Mają już około 1,5 centymetra w żaglach.
No i z takich najważniejszych rzeczy to tyle by było pielęgnacyjnych, jak ja o nich dbam. Może teraz przejdziemy do mojego głównego akwarium. Dzisiaj, jak co sobotę, podmieniam wodę. Tu bardzo się nic nie zmieniło. Leci mi osmoza, podłączona jest pod kranik wężem. Będzie leciała jakieś kilka godzin, 3-4 godziny podejrzewam. To jest ojciec maluchów i mama. Przejęły prawą stronę akwarium, bo miały lewą stronę, ale dwa razy mieli tarło już i wychowały się maluszki, ale no niestety zginęły, wciągnął ich filtr, a ja nie mam miejsca, żeby odchowywać tak dużo rybek. Roślinki ładnie rosną, żabienice. Ten lotos coś na początku rósł, ale teraz nie chcę bardzo, ale on się odbije, podejrzewam. Ktoś z youtuberów mi się zapytał, co robię, że takie mam ładne roślinki. To podaję pałeczki nawozowe z obornikiem, co podmianę. I tak się sytuacja przedstawia. Proszę sobie popatrzeć jeszcze chwilkę.
Aha, i w kwestii wyjaśnienia, bo tam w komentarzach ktoś mi pisze, że mam taki głos czy inny. Ja mam po prostu taką dykcję mowy i jak komuś się nie podoba, no to nie musi słuchać. To nie jest, że ktoś coś musi. Z własnej inicjatywy słucha i podziela uwagi, a nieważne kto jaki ma głos, tylko co kto mówi. Także w kwestii wyjaśnień to tyle chciałem powiedzieć. Myślę, że nikogo nie uraziłem. Ja się z Państwem będę żegnał. Życzę miłego weekendu. Do widzenia.